Cześć, dziś pokażę Ci, jak zrobić UserBar'a w Gimpie 2.6. Wchodzimy do Gimpa. Ja przy zrobieniu UserBar'a wykorzystałem render Assassin's Creed. Pokażę Wam to. Oto render. No i tak. Mamy Gimpa. Plik nowy. Szerokość 350. Wysokość 19. Takie są wymiary na każdego UserBara. OK. No i teraz wypełnianie kubkiem. Kolor tła wybieramy sobie. Ja sobie wezmę szary. No i możemy sobie teraz porobić pędzlami dla lepszego efektu. Pędzel oczywiście można sobie ściągnąć. Tak jak mówiłem w innych poradnikach. Metodą Google, pędzel do Gimpa. No i wybieramy sobie fajne pędzle. Dobrze. Już zrobiłem sobie, więc teraz tak. Filtry, zniekształcenia, wideo i 3x3. Teraz bierzemy nasz render z pulpitu, przesuwamy do Gimpa i opcją skalowanie zmniejszamy sobie wymiary rendera i ustawiamy sobie na interesującym miejscu, które Wam się tam podoba. Dobrze. Jeszcze sobie trochę zmniejszę. Dobrze. I teraz możemy sobie użyć, bo nasze obrazki będą takie malutkie, więc możemy sobie opcją obrót obrócić po prostu sobie dla fajniejszego efektu. Proszę. No i nasz Assassin jest już sobie przewrócony. Sobie na drugą stronę go wezmę, żeby tam ładniej wyglądało. I teraz skrót Ctrl L uruchamia okno warstwy. I teraz Assassin's Creed, klikam na obrazek, kanał alfa na zaznaczanie. Zaznaczanie, powiększ 4 razy, zaznaczanie, zmiękcz i 25 tysięcy razy. I teraz wypełnianie kubkiem. Ja sobie wezmę taki czerwony dosyć.
Proszę. O, i to nasz i sobie pokolorowaliśmy taką ten. Dla fajniejszego efektu teraz czcionka. Otóż czcionki do userbarów muszą być techniczne. Link i nazwę czcionki podam wam w opisie, gdzie możecie sobie ściągnąć. Teraz piszemy sobie ten tekst, no jakiś tam. Ja sobie takie coś zrobiłem. I teraz wybieram sobie czcionkę. Pamiętajcie, że czcionki do userbarów muszą być techniczne. To jest bardzo ważne. Szukam. Dobrze. Powiększam sobie rozmiar mojej czcionki i staram się, aby czcionka była na środku mojego okna. Wtedy, kiedy będę... Dobrze. I teraz kolor. Kolor zawsze jest biały. I zawsze... I teraz robimy tak. Warstwą czcionki, kanał alfa na zaznaczanie, zaznaczanie, powiększ i wystarczy jeden raz. Teraz przybliżenie na 400. No i po prostu robimy tak, że bierzemy wypełnianie kupikiem i kolorem czarnym po prostu wypełniamy sobie naszą czcionkę. Jeżeli nam coś nie wyjdzie, to po prostu sobie to cofamy. Dobrze. Ja już zrobiłem. Teraz możemy sobie zapisać. Zapisz, zapisz jako nazwa .png na pulpit. Zapisz, eksportuj, zapisz. Możemy sobie już zamknąć Gimpa. I efekt końcowy to nasz userbar. Dziękuję za uwagę. Pozdro od Tapip z tej strony. Liczę, że będziecie oglądać moje wszystkie filmy.